Uważam, że nie jest to potrzeba, a wręcz konieczność e, uczenia dzieci e, mowy ojczystej swoich rodziców, prawda? E, jeżeli zaczął, jeżeli mówimy o początkach e, nauki e, języka polskiego, uważam, że im wcześniej, tym e, lepiej i łatwiej, ponieważ gdy dziecko dorasta, e, chodzi już, uczęszcza do szkół e, publicznych, bądź nawet prywatnych, do szkół, w których językiem dominującym jest język angielski, e, nakłonienie takiego dziecka do mówienia w języku polskim jest już dużo cięższe i w związku z tym y, też y, o wiele ciężej y, po prostu jest w stanie się zmusić, żeby y, tego języka się nauczyć, prawda? Dlatego też uważam, że od najmłodszych lat rodzic, szczególnie mama, powinna mówić do swojego dziecka w języku polskim. Jest to też naukowo potwierdzone, że mama powinna się zwracać do dziecka w języku ojczystym, ponieważ jest to język, który dziecko słyszy już od czasów, od momentu poczęcia. Ja uważam, że najlepszym pomysłem jest właśnie od momentu, gdy dziecko zaczyna tylko mówić, cały czas egzekwowanie, poprawianie dziecka, jeżeli nawet mówi niepoprawnie, poprawianie, korygowanie jego błędów. No niestety w miarę upływu czasu jest to coraz cięższe. Mogę to powiedzieć na przykładzie własnego syna, który od momentu, gdy poszedł do szkoły, o wiele łatwiej jest mu się porozumiewać w języku angielskim, prawda, ponieważ większą styczność ma z tym językiem. Wiele razy zdarza się, że po prostu nawet na moje pytanie zadane w języku polskim syn odpowiada po angielsku. Jednak wydaje mi się, że upór rodzica na siłę, dążenie do wyegzekwowania odpowiedzi w języku polskim po prostu przyniesie sukces.